Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy potrawkę z mielonego mięsa. Będziemy potrzebować trzydzieści deko zmielonej łopatki, trzydzieści deko pieczarek. Pieczarki ja nie płuczę, tylko obieram i cieniutko pokroimy. Trzy pomidory, jedną cebulę i jedną marchewkę. W rondlu mam pół szklanki wody i na gotującą się wodę wrzucę mięso i rozdrobnię, aby mięso było łyżką, po prostu pooddzielam mięso. Pomidory, marchewkę zetrę na tarce o dużych oczkach. I tutaj mam jeszcze pół szklanki ryżu. Ryż mam opłukany i później dodam ryż i podlejemy większą ilością wody. Teraz rozdrabniam warzywa, a mięso wrzucam na gotującą się wodę. Tak to wygląda i będziemy mięso gotować. Warzywa już mam rozdrobnione, pomidory również starłam na tarce o dużych oczkach, a tak wygląda gotowane mięso na potrawkę. Pooddzielałam, można to zrobić widelcem. I teraz do mięsa dodajemy warzywa, pieczarki, pomidory. Podlewamy półtora szklanki wody. Dodajemy pół szklanki opłukanego ryżu. Doprawiamy solą, pieprzem i papryką.
Ja mam paprykę słodką. Jeżeli lubimy ostrzejsze dania, możemy dać część słodkiej, część ostrej papryki i danie mieszamy. Tak ono wygląda. Przykrywamy i gotujemy trzydzieści minut pod przykryciem. I tak oto potrawka z mięsa mielonego jest gotowa. Możemy dodać zielonej pietruszki, koperku, szczypiorku. To już dowolnie na talerz. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Potrawka z mięsa mielonego.